www.e-kolo.pl.
Warunki mieliśmy za każdym razem inne. Raz było ciepło, raz było deszczowo, raz było też mroźno, ale tym razem jest wyjątkowo lodowo, co widać po tafli prawie półmetrowej. Ogromny wysiłek, żeby przygotować w ogóle dzisiejszą imprezę. I tutaj muszę podziękować druhom ochotnikom z OSP Koło nad Wartą, Brduwi, Babiak, którzy tutaj działali, i druhowi Sikorskiemu Robertowi, bo przyprowadził kowarkę, ładowarkę, żeby to wszystko wyjąć stąd, ale udało się stworzyć piękne miejsce, wyjątkowa sceneria, bo w kształcie serca, ale dzisiaj też wyjątkowo dużo uczestników, blisko 200 osób dzisiaj, które tutaj przyjechały z zewnątrz, nie tylko z powiatu kolskiego, ale i z okolicznych powiatów. Wyjątkowo fajna i myślę, że taka prozdrowotna impreza. Z każdym rokiem przybywa nam tych, którzy nam pomagają tutaj organizować. Jest cała lista, nawet nie będę teraz się wysilał, żeby wymienić, bo nie jestem w stanie wszystkich, którzy nam pomagają, żeby stworzyć tą fajną imprezę i wszystkie inne imprezy. No najwyraźniej widać, że jesteśmy też i dobrym partnerem do organizacji tego typu przedsięwzięć, ale i okazuje się, że też wielu życzliwych, sympatycznych ludzi jest wokół. Najbardziej to, że z roku na rok rośnie liczba uczestników, a my co roku staramy się to jakoś uatrakcyjnić, coraz więcej nowych elementów, które mają tutaj spowodować, że oprócz tego wejścia do wody też miło jest spędzić tutaj czas. To jest taka też inicjatywa raz, że zdrowotna, bo promujemy to budowanie odporności, budowanie tych wszystkich pozytywów wynikających z morsowania zdrowotnych, ale i też taką integrację społeczną, co zresztą widać. I myślę, że to dzisiaj się wyjątkowo udało.